Podczas świąt u moich rodziców moja 8-letnia córka otworzyła prezent i zbladła. Chwyciła mnie za rękę i szepnęła: „Mamo, boję się”. Zajrzałam do środka. Prezent wydawał się normalny, ale potem zamarłam. Ręka zaczęła mi drżeć. 5 minut później zadzwoniłam na policję. Gdyby ktoś mnie zapytał tego ranka, powiedziałabym, że najgorsze w świętach to przesuszony indyk albo moja matka nucąca pasywno-agresywnie przez cały ten chaos. Powiedziałabym, że to hałas, albo może ten teatr, który wszyscy odgrywamy, żeby udawać, że się lubimy. Myliłabym się. Najgorsze w tych świętach było patrzenie, jak moja córka zastyga z pudełkiem na kolanach, jakby ziemia się pod nią zapadła, a nikt inny tego nie zauważył. Ale wyprzedzam fakty. Byliśmy w domu moich rodziców, tym samym, w którym dorastałam. Te same skrzypiące deski, ten sam zapach cynamonowej potpourri i emocjonalnego unikania. Salon pękał w szwach od ludzi i prezentów. Dzieci darły papier. Dorośli przekrzykiwali się nawzajem. Śmiech był odrobinę za głośny. Wiecie jaki? W naszej rodzinie to tradycja, że każde dziecko dostaje prezent od każdego dorosłego. Czasem dzieci też się obdarowują. To całe przedstawienie. Latający papier, znikające metki, ktoś zawsze gubi rachubek to, co komu dał. Moja córka miała małą górę prezentów przy sobie. Była szczęśliwa, naprawdę szczęśliwa, czego nie widziałam od dawna. Obserwowałam ją z drugiego końca pokoju i przez moment pozwoliłam sobie odetchnąć. Wzięła pudełko, średniej wielkości, zawinięte w błyszczącą czerwoną folię. Uśmiechnęła się, ostrożnie odklejała taśmę jak zawsze. Bez pośpiechu, tylko jej małe rączki otwierające wieczko i wtedy się zatrzymała. Wyraz jej twarzy zmienił się tak szybko, że myślałam, że mi się wydaje. Jej ramiona się spięły. Uśmiech zniknął. Całe jej ciało znieruchomiało. Ja też zamarłam. Coś we mnie wiedziało. Znacie to uczucie w żołądku? To, które mówi, że zaraz dowiesz się czegoś, czego nie da się odzobaczyć. Podniosła wzrok. Jej oczy były szeroko otwarte i przestraszone. Nic nie powiedziała. Tylko wstała powoli, jakby się bała, że pudełko eksploduje, jeśli ruszy się za szybko. Wciąż trzymając otwarte pudełko w obu rękach, podeszła do mnie. Jej twarz była blada jak ściana. Sięgnęła po moją dłoń i szepnęła: „Mamo, boję się”. Potem, prawie niesłyszalnie: „Tylko popatrz. Nie mów tego”.
Spojrzałam w dół. Pudełko wciąż było otwarte w jej ramionach, lekko przechylone w moją stronę. Zajrzałam do środka. Najpierw byłam zdezorientowana. To była zabawka. Nieszkodliwa, zwyczajna, nic złego. Ale potem przyjrzałam się bliżej i zamarłam. Wszystko wokół mnie. Światła, hałas, zapach pieczonej szynki. Wszystko zniknęło. Jakby czas się zatrzymał. Albo może ja się zatrzymałam. Nic nie powiedziałam. Nie mogłam. Podniosłam wzrok i rozejrzałam się po pokoju. Mój ojciec śmiał się, trzymając papierową koronę nad głową. Mama krzątała się przy nakryciach stołu, jakby miały spontanicznie się zapalić bez jej nadzoru. Siostra była pogrążona w rozmowie, gestykulując kieliszkiem wina. Dzieci na podłodze porównywały zabawki. Wszystko wyglądało normalnie, ale nie było. Chodź, powiedziałam cicho. Zaczerpnijmy świeżego powietrza. Czyjś głos dobiegł zza mnie. Wszystko w porządku? Uśmiechnęłam się jak kobieta, której dusza nie próbuje wydostać się przez klatkę piersiową. Niezbyt dobrze się czuję. Wyjdziemy na chwilę. Wzięłam pudełko. Poszłyśmy do samochodu. Żadna z nas się nie odzywała. Córka wsiadła na tylne siedzenie. Skuliła się, trzymając kolana. Wsiadłam na przednie siedzenie pasażera i wpatrywałam się w to coś w moich rękach. Zabawka, pudełko, jego ciężar. Poczułam pieczenie, zanim zorientowałam się, że płaczę. Palce miałam zimne. Klatka piersiowa paliła. Trzymałam coś małego, ale czułam, jakby mogło mnie zmiażdżyć. I wiedziałam, absolutnie, niewzruszenie wiedziałam, że nic w tym dniu ani w tym życiu już nigdy nie będzie takie samo. 2 minuty później zadzwoniłam na policję. W samochodzie było cicho, taka cisza, która przygniata ramiona. Słyszałam własny oddech. Oddech ma i też, drżący, płytki. Światła z domu wciąż świeciły przez przednią szybę. Ktoś się śmiał w środku. Nie obchodziło mnie kto. Teraz wszystko było inne. A gdybym chciała wyjaśnić dlaczego, gdybym chciała zrozumieć, jak coś tak małego mogło wszystko zniszczyć, musiałabym zacząć dużo wcześniej niż dzisiejszej nocy. Jestem starszą siostrą. To samo w sobie mówi pewnie połowę. 5 lat między nami, mną a Moniką. I odkąd nauczyła się chodzić, była ulubienicą. Ja byłam tą odpowiedzialną, tą, która sprzątała, tą, która nie sprawiała problemów. Monika nigdy nie przestrzegała zasad. Robiła sceny, unikała konsekwencji, wyczarowywała sobie wyjście ze wszystkiego. A nasi rodzice traktowali ją jak fajerwerk. Niebezpieczny, ale piękny, nietykalny. Ja dostawałam same piątki, trzymałam się z dala od kłopotów, trzymałam wszystko w ryzach. I za to dostałam odpowiedzialność, oczekiwania, ciszę.
Kiedy byłyśmy nastolatkami, schemat był ustalony. Monika schrzaniła sprawę. Ja sprzątałam bałagan i nikt o tym nie mówił. Lata później wyszła za mąż, szybko urodziła trójkę dzieci. Wszyscy mówili, że wreszcie dorasta. Nie dorastała. Wciąż podejmowała lekkomyślne decyzje i oczekiwała, że ktoś inny poniesie ciężar. Zwykle ja. Pisała do mnie późno w nocy. Możesz pomóc? To dla dzieci. I przez jakiś czas pomagałam, aż zorientowałam się, na co naprawdę szło. Nie na pieluchy czy zakupy, ale na aplikacje z dostawą, zakupy online, wizyty w spa. Postawiłam granicę. Powiedziałam jej, masz męża. Ja też mam rodzinę. Nie jestem bogata. Dąsała się, ale prośby zwolniły. Wtedy moje życie już się zmieniło. Poznałam Pawła. Miał małego synka, Tomka, niewiele ponad rok, kiedy weszłam w ich życie. Jego była odeszła, gdy Tomek miał 10 miesięcy. Żadnej batalii o opiekę, żadnego dramatu. Po prostu odeszła, podpisała papiery i zniknęła. Tomek był z początku cichy, czujny, ale słodki. Pokochałam go szybko i całkowicie. Zaczął nazywać mnie mamą przed drugimi urodzinami. Nie poprawiałam go. Maja urodziła się 2,5 roku później. Przyszła do domu, który już miał w sobie miłość. Prawdziwą miłość. Ona i Tomek byli blisko od początku. Nie byli żadnymi pół, tylko rodzeństwem. Głośnym, nierozłącznym, całkowicie związanym. Byliśmy jednością. Wszystko było dobrze do 6 miesięcy temu. Tomek zniknął podczas lunchu w szkole. Powiedział nauczycielce, że zapomniał czegoś w plecaku. Wyszedł ze stołówki. Nigdy nie wrócił. Nikt nie widział, z kim wyszedł. Nikt nie widział, dokąd poszedł. Żadnego nagrania z monitoringu, żadnej kartki, żadnego dźwięku. Po prostu zniknął. Policja została zaangażowana natychmiast. Przeszukali wszystko, nie znaleźli nic poza jego plecakiem porzuconym za żywopłotem kilka przecznic dalej. Żadnego okupu, żadnego kontaktu, żadnych tropów. Przestaliśmy spać. Paweł przestał mówić. Maja płakała przez sen tygodniami. Przestałam czekać na wiadomości i zaczęłam przygotowywać się na ciszę. Mówiłam sobie, że przetrwamy święta. Będziemy udawać dla Mai, uśmiechać się, pokazać się, przetrwać. A potem otworzyła to pudełko. Teraz byłyśmy w samochodzie. Ja, trzymająca pudełko, ona obserwująca mnie w lusterku. Znowu spojrzałam na zabawkę. Wciąż wyglądała nieszkodliwie. Wciąż wyglądała na nic. Ale był znak, szczegół, maleńka specyficzna niedoskonałość. Coś, czego nikt by nie zauważył, chyba że już wiedział.
A ja wiedziałam. Głos Mai był ledwie szeptem. Miał ją, kiedy poszedł do szkoły tego dnia. Nie odpowiedziałam. Nie musiałam. Podniosłam telefon i zadzwoniłam na policję. Policja przyjechała około 15 minut po moim telefonie. Podjechali oznakowanym radiowozem, spokojnie i cicho, jakby tylko sprawdzali, czy sąsiedzki pies nie szczeka za późno. Maja i ja wciąż siedziałyśmy w samochodzie, pudełko między nami. Moje ręce były jak lód. Jej kolana podciągnięte pod brodę, twarz odwrócona ode mnie. Kiedy policjant wysiadł, spotkałam ich w połowie podjazdu, pudełko w ramionach. Zadali kilka pytań. Odpowiadałam, jakbym była pod wodą. Kiedy oddawałam zabawkę, wciąż myślałam, że może okaże się czymś innym, że będzie jakieś wyjaśnienie, że może się mylę. Ale nie myliłam się. Znaleźli kartkę w opakowaniu. Imię Zosi, córki Moniki. Weszli do domu. Wszyscy patrzyli na nich, jakby ktoś otworzył drzwi i wpuścił zimę. Pokój się wypuścił z powietrza. Poprosili o rozmowę z Moniką i Zosią. Monika nie stawiała oporu. Weszli do gabinetu. Wszystko było bardzo spokojne, bardzo proceduralne. Zosia powiedziała, że znalazła zabawkę w domu, chciała dać prezent, sama zapakowała. Monika powiedziała, że mają zabawki wszędzie, mogła pochodzić skądkolwiek. Powiedziała to z uśmiechem, który był odrobinę za sztywny. Paweł przyjechał, kiedy wciąż byli w środku. Stanął obok mnie, bez słowa. Oboje patrzyliśmy, jakbyśmy oglądali powtórkę czegoś, co już przeżyliśmy. Policja zabrała zabawkę, powiedzieli, że się odezwą, potem wyszli. Impreza się nie podniosła. Minęła godzina, może więcej. Siedziałam przy kuchennym stole z rękami na kolanach. Paweł oparł się o blat. Żadne z nas się nie ruszyło. To była jego zabawka, powiedziałam cicho. Miał ją przy sobie, kiedy wyszedł do szkoły. Linia od mazaka, pęknięcie na skrzydle. To była jego. Paweł nie odpowiedział. Oboje wiedzieliśmy, co to znaczy, ale najgorsze było to, że znaczyło też coś innego. Znaczyło, że może, tylko może, Tomek żyje. Ta myśl uderzyła mnie jak lód i ogień jednocześnie. Po chwili wstaliśmy. Przeszliśmy korytarzem. Światła były teraz przyciemnione. Rozmowy ucichły. Minęliśmy choinkę, porzucone opakowania, wszystkie elementy normalnego dnia, które już nic nie znaczyły. Monika siedziała sama w werandzie, przewijając telefon, jakby próbowała udawać, że wszystko wciąż jest w porządku. Weszliśmy. Podniosła wzrok. Jej uśmiech drgnął. Hej, powiedziała. Wszystko już załatwione? Paweł się nie odezwał. Ja tak. Musimy porozmawiać. Teraz. Jej twarz drgnęła.
O czym? O tej zabawce? Tej, którą Zosia dała Mai? Odłożyła telefon. Już powiedziałam policji. Zosia znalazła ją w domu. Pewnie coś, co ktoś zostawił wieki temu. Paweł zrobił krok naprzód. Miał tę zabawkę przy sobie, kiedy zniknął. Zamrugała. Nie możecie być pewni. Jesteśmy, powiedziałam. Maja pamięta, ja pamiętam, Paweł pamięta. Nigdy nie był w waszym domu, więc jak jego zabawka się tam znalazła? Zaśmiała się, ale to brzmiało jak papier. Nie wiem, może ktoś ją przyniósł. Może był kiedyś z wizytą i zapomnieliście. Głos Pawła przeciął powietrze. Nie zapomnieliśmy. Nigdy nie był w waszym domu. Jej uśmiech zniknął. Dlaczego mi to robicie? Zapytała. Zrobiłam krok bliżej. Bo policja wróci. Zadadzą więcej pytań. Wyśledzą, skąd pochodzi zabawka. A kiedy odkryją, co zrobiłaś, nie będziesz miała szansy najpierw nam to wyjaśnić. Jej twarz zbladła. Spojrzała na Pawła, potem na mnie, potem w bok. Proszę, nie mówcie im, powiedziała cicho. To najpierw powiedz nam, powiedziałam. Teraz. Zawahała się, przygryzła wargę. Jej oczy wypełniły się łzami, ale nie pozwoliła im spaść. Jeszcze nie. Potem skinęła raz głową. To była mama Tomka, powiedziała. Zadzwoniła do mnie miesiące temu. Powiedziała, że chce go tylko zobaczyć, tylko z nim porozmawiać, że tak bardzo za nim tęskni. Moja klatka piersiowa się zacisnęła. Zaoferowała mi pieniądze, szepnęła Monika. Nie prosiłam o nie. Ona po prostu zaoferowała, a ja ich potrzebowałam. Powiedziałaś, że już mi nie pomożesz. Miałam zaległości w rachunkach. Nie myślałam, że to będzie wielka sprawa. Pięści Pawła się zacisnęły, ale wciąż się nie odezwał. Powiedziała, że to będzie jedna wizyta, jedna godzina. Powiedziałam jej, kiedy Tomek ma lunch. Obiecała go przyprowadzić z powrotem. Przełknęła ślinę. Nie wrócił. Zniknęła. Dzwoniłam do niej. Nic. Wpadłam w panikę. Nie wiedziałam, co robić. Wciąż myślałam, że przyprowadzi go następnego dnia, a potem kolejnego. A potem przestałam dzwonić. Jej głos się załamał. Proszę, powiedziała. Mam trójkę dzieci. Nie chciałam, żeby to zaszło tak daleko. Poczułam, jak powietrze ucieka z pokoju. Pozwoliłaś nam wierzyć, że nie żyje, powiedziałam. Paweł odwrócił głowę. Jego głos był szorstki. Grzebaliśmy go w myślach każdej nocy przez 6 miesięcy. Monika szlochała. Nie wiedziałam, co innego zrobić. Nie powiedziałam tego, ale pomyślałam. Mogłaś powiedzieć prawdę.
Monika wciąż płakała, kiedy wychodziliśmy. Nie tym głośnym, teatralnym płaczem, którym udawała, żeby wyjść z kłopotów, ale tym cichym, pustym. Nie było mi jej żal, ani trochę. Paweł się nie odezwał. Otworzył drzwi samochodu, wsiadł i wpatrywał się przez przednią szybę, jakby próbował zrozumieć, jak do cholery świat wciąż wygląda tak samo. Pojechaliśmy prosto na policję. Powiedzieliśmy im wszystko. Spotkanie, pieniądze, ciszę, kłamstwo, na którym siedziała 6 miesięcy, podczas gdy my wyobrażaliśmy sobie naszego syna martwego w rowie, albo gorzej. Policjanci niewiele powiedzieli, tylko wszystko zapisali. Jeden powiedział: dziękujemy. Zajmiemy się tym. Co chyba mówisz, kiedy dwoje ludzi zrzuca swój żal na twoje biurko jak granat. Monika została aresztowana następnego dnia. Utrudnianiem, powiedzieli. Może później więcej. Szczegóły nie miały znaczenia. Nie odebrałam, kiedy dzwoniła. Paweł nawet nie spojrzał na telefon. Dom był jak kostnica. Nie włączaliśmy muzyki. Nie skończyliśmy sprzątać świątecznych dekoracji. Po prostu istnieli w zawieszeniu, mając nadzieję, że telefon zadzwoni znowu, ale tym razem z czymś, co ma znaczenie. Maja zapytała, czy powinniśmy zdjąć choinkę. Powiedziałam, że jeszcze nie. Nie nalegała. Siedziałam przy oknie z kawą, która wciąż stygła. Paweł stał w korytarzu, jakby czekał, aż ktoś wróci z martwych. Wtedy zadzwonił telefon. Nie policja. Moja mama. Nie powinnam była odebrać, ale odebrałam. Jak mogłaś to zrobić swojej siostrze? Warknęła. Żadnego cześć, żadnej pauzy. Zamrugałam. Słucham? Dzwonić na policję na własną rodzinę? Upokorzyłaś ją. Zniszczyłaś wszystko. Przez sekundę nie miałam słów. Potem znalazłam kilka. Zorganizowała spotkanie za naszymi plecami z matką Tomka. Pozwoliła mu odejść. Mamo nie powiedziała ani słowa przez 6 miesięcy. Popełniła błąd, powiedziała matka. Chciała tylko pomóc. I to nie tak, że to twój prawdziwy syn. Ma matkę. Może tam jest jego miejsce. Nie odpowiedziałam. Po prostu wpatrywałam się w ścianę. Potem rozłączyłam się. Paweł wszedł chwilę później. Nie zapytał, co powiedziała. Może nie musiał. 3 dni później telefon zadzwonił znowu. Tym razem Paweł odebrał. Nie odezwał się. Po prostu wyciągnął telefon do mnie, jakby miał eksplodować. Pani Szara? Powiedział głos, kiedy odebrałam. Tak? Znaleźliśmy ją. Biologiczną matkę Tomka. Mieszkała pod fałszywym nazwiskiem w Krakowie. Nie mogłam oddychać. Czy on? Żyje. Nogi się pode mną ugięły.
Opadłam na kanapę, jakby grawitacja podjęła osobistą decyzję w mojej sprawie. Zorganizowali rozmowę wideo. Nie idealne, ale nie obchodziło mnie to. Przyjęłabym wiadomość głosową, albo pikselowane zdjęcie, albo karteczkę samoprzylepną z jego imieniem. Musiałam go tylko zobaczyć. Zaprowadzono nas do pokoju na komisariacie. Na stole stał laptop, technik wszystko ustawiał, jakby to był zwykły wtorek. Paweł siedział sztywno obok mnie. Niewiele mówił, odkąd dostaliśmy telefon. Myślę, że część jego wciąż w to nie wierzyła. Nie byłam pewna, czy ja wierzę. Potem ekran zamigotał i był tam. Tomek. Wyglądał inaczej, bledszy, starszy. Włosy miał dłuższe. Nie uśmiechał się, ale to był on. Zapomniałam, jak oddychać. Cześć, wydusiłam. Głos mi się załamał. Patrzył na ekran. Nie zły, tylko ostrożny. Powiedziała mi, że mnie nie chcecie, powiedział cicho. Że kazaliście jej po mnie przyjechać. Coś we mnie pękło. To nieprawda, powiedziałam. Nigdy nie przestaliśmy cię szukać, ani razu. Paweł pochylił się. Jego głos był równy, ale cienki. Jesteś nasz. Zawsze. Tomek spojrzał w dół, potarł rękaw, potem znów podniósł wzrok. Nie wierzyłem jej, nie na początku, ale potem powtarzała to w kółko. Nie wiedziałem, co myśleć. Teraz wiesz, powiedziałam. Skinął tylko raz głową. Ekran zawiesił się na sekundę. Ktoś po drugiej stronie powiedział, że musimy kończyć. Przyjedziemy po ciebie, powiedział Paweł. Tomek się nie uśmiechnął, ale też nie wyglądał już na przestraszonego. Okej, powiedział. Będę czekał. Tej nocy siedziałam sama w ciemności. Światełka choinkowe wciąż migotały za mną. Nie płakałam, aż wszyscy zasnęli. Nie głośno, nie bałaganiarsko, tylko łzy, które przyszły jak burza po suszy. Tomek wracał do domu i po raz pierwszy od 6 miesięcy w to wierzyłam. Tomek wrócił do domu w czwartek. Wysiadł z pociągu z pracownikiem opieki społecznej u boku i torbą podróżną, która nie wyglądała na jego. Kiedy nas zobaczył, mnie, Pawła i Maję, stojących tuż za żółtą linią, zawahał się, jakby nie był pewien, czy to prawda. Maja pobiegła pierwsza, prosto w niego. Upuścił torbę i przytulił ją, jakby był pod wodą, a ona była powietrzem. Podeszłam wolniej. Paweł w ogóle się nie ruszył. Jego twarz była jak kamień. Ukląkłam przed Tomkiem.
Cześć, kochanie. Skinął głową. Potem zrobił krok naprzód i schował twarz w moim płaszczu. To był moment, kiedy go odzyskaliśmy. Kolejne tygodnie nie były łatwe. Ledwo mówił, wzdragał się na zbyt szybko otwierane drzwi. Spał przy zapalonym świetle. Maja trzymała się go jak klej, jakby myślała, że znów zniknie, jeśli mrugnę. Może miała rację. Zapisaliśmy go na terapię. Małe kroki, bez presji, tylko obecność. Musiał wiedzieć, że tu jesteśmy. Pewnej nocy znalazłam ich oboje na podłodze jego pokoju, kolorujących w ciszy. Podniósł na mnie wzrok i powiedział: Możemy jutro zamówić pizzę? Skinęłam głową. To było pierwsze pełne zdanie, które usłyszeliśmy od dni. Postęp. Monika została oskarżona o narażenie dziecka na niebezpieczeństwo, utrudnianie i współudział w bezprawnym przetrzymywaniu. Przyjęła ugodę. 18 miesięcy w areszcie, 3 lata w zawieszeniu i dożywotni zakaz pracy z dziećmi. Płakała w sądzie. Twierdziła, że nigdy nie chciała, żeby tak się stało. Mówiła, że tylko próbowała pomóc komuś odnowić kontakt z dzieckiem. Sędzia jej nie uwierzył. My też nie. Napisała do nas list. Nie przeczytałam go. Paweł go spalił. Biologiczna matka Tomka została aresztowana w Krakowie i ekstradowana. Przyznała się do bezprawnego przetrzymywania i narażenia dziecka na niebezpieczeństwo. Zarzuty oszustwa zostały wycofane w zamian za badanie psychiatryczne i zakaz kontaktu. Została skazana na 4 lata. W sądzie powiedziała: Nie chciałam go skrzywdzić. Po prostu za nim tęskniłam. Chciałam naprawić coś, co zepsułam. Nikt nie klaskał. Moi rodzice nie przyjęli tego dobrze. Powiedzieli, że Monika była zdezorientowana, że nie zasługiwała na więzienie. Matka powiedziała: On nawet nie jest naprawdę wasz. Monika to twoja siostra. Popełniła błąd. Powiedziałam: wy też. Potem zablokowałam ich numer i nigdy nie oglądałam się za siebie. Rok później Tomek się zaśmiał. Znaczy naprawdę zaśmiał. Pełnym brzuchem, głową w tył, parsknięciem na końcu. Maja zrobiła coś absurdalnego z keczupem i łyżką, a on stracił kontrolę. Paweł i ja spojrzeliśmy na siebie i nie powiedzieliśmy ani słowa. Nie musieliśmy. Tomek teraz chodzi do szkoły. Rysuje komiksy. Przesypia całe noce. Czasem nazywa mnie mamą, nie zdając sobie z tego sprawy. Nie poprawiam go.
Dziś on i Maja są na podwórku. Ona nim rządzi jak kiedyś, a on jej na to pozwala. Paweł jest obok mnie. Czyta coś, ale czuję, że też obserwuje. Nie wszystko jest idealne, ale jest nasze. Straciliśmy go i odzyskaliśmy. A wszystko pomiędzy złamało coś, czego nigdy w pełni nie naprawimy. Ale nie wszystko, co się łamie, pozostaje złamane. Niektóre rzeczy się odbudowują. Jesteśmy teraz w domu. Czy posunęłam się za daleko? Niewystarczająco daleko? Szczerze nie wiem. Wiem tylko, że kiedy ktoś naraża twoje dziecko na niebezpieczeństwo, nie ma czegoś takiego jak za daleko. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. A jeśli jesteś tu nowy, zasubskrybuj kanał.